Znowu przesłaliście mi najdziwniejsze minecraftowe mity!
Ale tym razem do wersji 1.21, więc było jeszcze dziwniej niż zwykle. Tak da się.
A teraz ja muszę to wszystko sprawdzić i przekonać się, ile z nich to prawda, a ile to tylko i wyłącznie fejki!
Dobra, lubię tę robotę, lecimy!
No dobra, mit numer 1.
Jeśli włożysz psa z pokolorowaną obrożą do kotła z wodą, to obroża wróci do swojego pierwotnego koloru. Czy my zaczynamy odcinek od topienia psów? Może?
Przedstawiam wam Arnolda!
Jak rozpoznać, że to Arnold? Otóż ma różową obrożę. Każdy pies, który ma różową obrożę, to jest Arnold. Nie, może nie wiedzieliście tego o swoim psie, to już wiecie.
Zaraz koło Arnolda znajduje się kołdron z wodą.
I on prawdopodobnie ma za chwilę sprawić, że Arnold przestanie być Arnoldem, czyli przestanie mieć swoją różową zbroję. Czy tak będzie naprawdę? Przekonajmy się, tylko jak ja mam go wrzucić do... O! Halo, Arnold, czy ty mógłbyś się umyć ten tam czy coś? Dobra, może to działa dopiero jak wyskoczy. Dawaj, stary, let's go! Wyskakuj stąd! Nie, nadal nie działa. Arnold nadal jest Arnoldem.
A mit jest jednym wielkim fejkiem.
Za to na Bedrock Edition nawet nie wrzucicie psa do kotła, jakby co. Może i lepiej.
Okej, mit numer 2.
Światło beacona może przechodzić przez miedzianą kratę.
No w końcu coś z nowej wersji Minecrafta, siema! A dokładniej związane z nowymi blokami, które możemy spotkać w komnatach próby.
Oto miedziana krata. Poznajcie się, miedziana krata, zombie, zombie, miedziana krata. Dobra, przestań już, ała, wystarczy! Bardzo nie chcieli się poznać, rozumiem, albo właśnie tak chcieli się poznać, że nie chcieli mieć mnie w okolicy.
Za to ja chcę mieć w okolicy beacon.
Beacon ma to do siebie, że przez większość bloków raczej nie przechodzi. Możemy to zobaczyć na przykład na podstawie, co to jest, wypolerowanego tufu albo bloku żelaza, no nie ma opcji, no. Co prawda jest kilka bloków, przez które może przejść, jest to na przykład szkło.
Przez skrzynkę też da radę, ale umówmy się, skrzynka to nie jest pełnoprawny blok. Więc myślę, że miedziana kratka byłaby w tym przypadku naprawdę wyjątkiem.
Blisko jej do pełnego bloku, no. Ma niby jakieś dziury, ale jest też z metalu, więc w teorii powinno to blokować to światło.
Ale jak będzie naprawdę, przekonajmy się. Wow, przechodzi normalnie, nie ma problemu. Nie gasi się nic a nic, wszystko pięknie działa, jeśli dołożymy ich więcej, to też żadnego problemu nie ma. A więc mit potwierdzony, światło beacona nie ma żadnego problemu z przejściem przez miedzianą kratę. Ale czym dalej, tym już będzie gorzej. Jeszcze nikt w historii nie zostawił subskrypcji koszulką.
Dobra, musicie to sprawdzić, ale nie dość, że nie wiadomo, czy jest to prawda, czy nie, to jeszcze musicie zrobić to, zanim coś mnie zdąży tu zabić.
Weźcie swoją koszulkę w dłoni, spróbujcie zostawić subskrypcję właśnie nią, będziecie pierwsi w historii.
Chyba że się naprawdę nie da, to się nie da po prostu. Dajcie znać w komentarzu, czy to prawda. My lecimy dalej. Mit numer 4. Zogliny nie wiadomo czemu atakują armor standy. Chwilę, bo ja mam zaćmienie mózgu. Zogliny to co to jest? To jest ta taka zombie wersja tego, tak, dokładnie!
Jest to zombie wersja Hoglina, która pojawia się po wejściu na normalny świat.
I co dziwne, podobno bardzo nie lubi stojaków na zbroję.
Jaki miałby być w tym sens? Nie mam pojęcia, ale uzbrójmy go dla bezpieczeństwa w Nie! Co ty mu robisz? Nie atakuj go! Zostaw go w spokoju!
Nie no, nie wierzę, typ co naprawdę atakuje Armor Standa. Co jest to mnie tak? Po co ci to?
Ty no był spokojny Zoglin, zobaczył Armor Standa, wkurzył się i poszedł go atakować. Czemu?
To jest dobre pytanie.
Ale za to wiemy, że kolejny mit jest potwierdzony.
A nawet jak ja jestem w okolicy, to gościu i tak woli atakować Armor Standa niż mnie. W sensie dobry deal, no mi to pasuje, nie? Ej, ja tu jestem, proszę pana. Dzień dobry, ja tu tak jestem. Czy chciałbyś coś może, wiesz, mnie zaatakować? Nie, to spoko, nie? To ja cię tak zostawię w tym stanie, powodzenia.
Numer 5. Przez blok slime'u na Bedrock Edition widać slime'a, a innych mobów już nie.
Nie to, żeby to był mój pierwszy raz, kiedy z blokiem szlamu na Bedrocku dzieją się dziwne rzeczy.
Wiemy już, że prześwitują przez niego napisy, więc nie zdziwię się, jak slajmy też. Ale czysto w teorii, tak patrząc na ten blok, to slajmy przez niego powinny być ledwo zauważalne. Jednak w praktyce ma być kompletnie odwrotnie.
Według tego mitu slajmy będą bardzo dobrze widoczne, a wszystkie inne moby
znikną albo coś.
Dobra, mam pająka, mam creepera i mam slajma.
Teraz przesuwamy się za naszą ścianę i przekonajmy się, co będzie widoczne. Chwilę, chwilę, on naprawdę jest jakoś podejrzanie widoczny. Inne moby są też widoczne, ale tak jakby mniej.
Okej, widzę, że tam jest pająk, widzę, że tam jest creeper,
ale nic nie widzę tak bardzo jak slajma.
To nie ma sensu, to jest ultra dziwne.
Z pewnej odległości nie ma szans, żebym zobaczył, że tam jest creeper albo pająk, ale za to doskonale widzę slajma, który jest kilkanaście kratek ode mnie. Mimo tego, że powinien zlewać się kolorem z blokiem.
Dobra, mam jeszcze jeden pomysł. Jeśli nasza ściana będzie miała kilka bloków szerokości,
to nie ma opcji, żebym zobaczył przez nią jakiegokolwiek moba. Nawet slajma. Nasza ściana stała się nieprzeźroczysta, widać laterny po drugiej stronie, nie widać.
No to jeszcze raz. Jeden slajmik, jeden pająk i jeden creeper. Nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, potrzebuję cię naprawdę, mordo. Dobra, to już nie uciekną.
Przechodzimy na drugą stronę i uwaga, uwaga, sprawdźmy, co będzie! Slajmy to widać je na 100%! Nie no, to jest jakiś scam, nie ma opcji, żeby zauważyć jakiegokolwiek moba, ta ściana jest po prostu nieprzeźroczysta, a slajmy i tak widać.
Dlaczego? Powiedzcie mi, dlaczego?
Panie Bedrocku, co ty robisz z moim mózgiem? Mit potwierdzony!
Kolejny mit będzie szybki, bo będziemy sprawdzać szybkość.
A dokładniej przekonamy się, czy osioł jest szybszy od wielbłąda.
Proszę państwa, spójrzmy prawdzie w oczy. Czy to coś może być szybsze od tego czegoś? Z czego znane są osły? Z tego, że są uparte i uparte. <laughs> Za to wielbłądy to wielkie, dostojne stworzonka, które potrafią nawet biegać chyba, jeśli dobrze kojarzę, jak się je dobrze traktuje chyba, nie?
Więc nie ma opcji, że ten osioł będzie szybszy od tego wielbłąda. Ale przekonajmy się, mam taką fajną wtyczkę, która pozwoli mi sprawdzić ich prędkość w metrach na sekundę.
Siodło dla pana, pan tam już ma siodło.
Zacznijmy od wielbłąda. Prędkość, jaką uda mi się osiągnąć na wielbłądzie idąc do przodu, to 8,1 metra na sekundę.
No i spróbujmy go jeszcze przyspieszyć, ale chyba skokiem nie da rady. Nie, nawet spowolni.
Dobra, 8,1 to uczciwy wynik. Tymczasem pan osioł może rozpędzić się do prędkości 7,37. O chwileczkę, 7,38, typ co się rozpędził.
Ale więcej na nim nie wycisnę, nie ma opcji.
A to oznacza, że osioł jest o całe 0,63 7, 7, czekaj, co? O całe 0,72 metra na sekundę wolniejszy od wielbłąda.
Mit obalony, gratuluję wygranej, to dla pana wszystko, proszę bardzo, dla pana nagroda, dziękuję, dziękuję, pozdrawiam. Czy ty chociaż w ogóle się przejmujesz tą nagrodą?
Mit numer 7. Freeze, czyli wichrzyk, otrzyma obrażenia za upadek z wysokości Po spadnięciu z 49 i 89 kratek.
Chwilę, chwilę, zanim przejdziemy do poważnych analiz, ja mam jedno pytanie. Typ chyba tak ogólnie nie dostaje obrażeń od upadku, co nie? Znaczy inaczej ten mit nie miałby sensu, ale sprawdźmy to. Do widzenia, proszę pana, miło było, ale się nie dostał ani jednego obrażenia.
W takim razie faktycznie sprawdźmy, co się stanie, kiedy upadnie z 49 kratki.
To dokładnie na wysokość 49 kratek od ziemi. Faktycznie jest taki dziwny błąd z łódką, że ona tam z jakiejś wysokości konkretnej zadaje obrażenia, więc może podobnie jest z panem Breezem, więc drogi panie, spadasz z 49 kratki i nic. Pff, jeszcze raz, może coś źle naskoczył. Dawaj stary, spadasz, lecisz, zium! Nic a nic, kupa. Dołóżmy jeszcze 40 kratek do góry, aby otrzymać 89. Może chociaż tu się coś zmieni. Breeze spadający z 89 kratek u góry. Sprawdźmy, czy dostanie obrażenia. Nie, nic a nic. Typ jest odporny na upadek i żadne 49 czy tam 89 kratek tego nie zmieni. Koniec. Mit obalony.
A oto numer 8 i jego wietrzna kula.
A dokładniej pytanie, czy wietrzna kula może przesunąć TNT?
Ja wiem, że się wspinać możemy dzięki niej, ale przesuwać TNT? To brzmi, jakby miało być trochę nielegalne.
Chociaż w sumie jestem cięższy niż TNT, więc powinno dać radę. Ty, ale czy w ogóle dotychczas mogliśmy przesuwać TNT jakimkolwiek innym blokiem, na przykład strzałami? Nie. Śnieżkami dajmy na to? Też nie. Jajkami też nie. W takim razie, jeśli okaże się, że możemy przesuwać je wietrzną kulą, to będzie dosyć rewolucyjne. Sprawdźmy to, TNT odpalone, wietrzna kula w dłoń i lecimy! Ty, przesunąłem kawałek, ale tylko kawałek dalej się już nie dało. Ej, czy to był jakiś błąd? Sekundę, jeszcze raz. Mamy TNT, mamy wieczną kulę, strzelamy i tym razem mogę przesuwać je dalej. Jest git!
Udało mi się przesunąć wybuch o 5 kratek od miejsca, które pierwotnie miało być zniszczone. A to już całkiem niezły wyczyn, nie? Gdyby znajdował się tutaj mój pies, to byłbym w stanie już obronić go przed śmiercią. Czy tak? Prawie.
Nie no, ziomek uratowany, mit potwierdzony, pasuje! Nową broń, czyli młot, albo inaczej buzdygan. Kto to nazywa buzdygan? Nieważne. Można skraftować przy pomocy Blaze Roda i wtedy na start dostanie enchant zaklęty ogień. Wow, ostro siostro. Jak powszechnie wiadomo, do skraftowania buzdyganu potrzebujemy wichrowej różdżki i ciężkiego rdzeniu. I powstaje nam ta piękna broń.
A jako że wichrowa różdżka jest siostrą płomiennej różdżki,
to powstaje pytanie, czy jeśli użyjemy jednej zamiast drugiej, to powstanie nam ten sam buzdygan, tylko z enchantem zaklęty ogień? Tak być powinno, jak jest naprawdę? Naprawdę tak nie jest. Mit obalony. Ani tak, ani tak, ani tak. Może też potrzebuję jakiegoś ciężkiego rdzeniu podpalonego, może on musi być jakiś taki płomienny. Nie ma takiego czegoś, halo. Nie no, fejki tyle. Dużo tych fejków dzisiaj, nie podoba mi się to. Ale proszę, zmieńmy to numerem 10. Od 1.21 w napisach końcowych Minecrafta jest nowe tło. Mówicie to tak, jakbym ja kiedykolwiek widział napisy końcowe Minecrafta. Myślicie, że ja kiedyś smoka pokonałem naprawdę? Dobra, zdarzyło się raz czy dwa i pamiętam, że był tam dirt.
To teraz czas na...
<laughs> Na nic czas. Czas zrobić to po raz drugi, kompletnie bez cheatów, bez żadnych itemów. Zero cheatów, jak powiedziałem, że nie będzie cheatów, to nie będzie cheatów, ja nie wiem, czemu mi nie wierzycie. O, zrobiłem to! Pokonałem smoka! To czas na napisy końcowe, let's
Go! Nie ma dirta! Jest end! Faktycznie zmienili to, mit potwierdzony, zamiast dirta mamy tło portalu do endu!
Tak było wcześniej, a tak jest teraz!
Zostawcie łapkę w górę, widzimy się jutro o 10:30 w kolejnym odcinku, siema!
Wow, no chyba, że nie widziałeś odcinka po prawej stronie, gdzie sprawdziłem 9 rzeczy, których nigdy nie będzie w Minecrafcie! To trochę przypał, że nie widziałeś, ale nadrób to właśnie teraz klikając, siema!